Świt nad jeziorem, nad stawem. Jesteśmy na bardzo fajnym miejscu. Daleko autostrada na horyzoncie, a my tu jesteśmy przy jakiejś winiarni, gdzie mogliśmy sobie parkować w nocy. Jak widzicie, nie tylko my tu jesteśmy, ale jest też raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć innych kamperów. I idziemy na poranny spacerek z pieskiem. Grażynka jeszcze śpi, a po śniadanku ruszymy w dalszą drogę. Dzisiaj do przejechania mamy 900 kilometrów z hakiem, więc będzie trochę jazdy dzisiaj. Dzień trzeci, ruszamy. Jesteśmy pod Kansas City w stanie Missouri i dziś dojedziemy do Colorado w pobliżu Denver. Mamy do przejechania 630 mil, 1000 kilometrów. 1000 kilometrów podał 9 godzin. No nam zajmie trochę dłużej, bo ja nie jadę tak szybko, jak GPS myśli, że będę jechał. A do tej pory przejechaliśmy 882 mile tylko. A na dzisiaj 634. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Ale jedziemy non-stop, bo tu nic ciekawego w Kansas nie ma. Przejedziemy Kansas City, całe Kansas, tam nie ma nic do oglądania, więc chodzi o to, żeby szybko, szybko się dostać do ładnych terenów. Teraz tutaj ciekawe stacje benzynowe. W ogóle liczba oktanowa w Ameryce jest inaczej liczona niż w Europie, więc trzeba dodać 5 punktów. Benzynka jest po 3 dolary 5 centów, 88 oktanów, ale ona ma 15% etanolu. Taka, co ma 10% etanolu, czyli biopaliw, jest po 3,18, czyli sporo droższa i mniejsza liczba oktanowa. Z reguły wszędzie jest 10% etanolu w Ameryce, więc te 5% etanolu chyba nie robi różnicy, więc taką sobie wlejemy. Można ją używać w pojazdach rocznik 2001 i nowszych.
Like a good neighbor, State Farm is there. Call or click to get a quote today.
A nasz jest rocznik 2020, więc można używać taką benzynę. I jedziemy przez Kansas i takie widoki piękne mamy. To znaczy od paru godzin i przez następne parę godzin.
Od paru godzin.
Po prostu pola po horyzont płasko, jakby kto wyprasował.
Więc nie ma co oglądać, więc po prostu lecimy. Lecimy prosto przed siebie, żeby jak najszybciej przejechać przez te tereny i dojedziemy do Gór Skalistych, do Colorado. Welcome to Colorado, znak i droga dziurawa od razu. A tymczasem gór nie ma, jak było płasko, tak dalej jest płasko. Ta droga na horyzoncie to jest druga nitka naszej autostrady. To nie jest wąska szosa, to jest autostrada, tylko drugiej nitki to praktycznie nie widać, bo gdzieś tam jest daleko. Może coś pojedzie zaraz, to ujrzymy. O, tam jakieś samochody jadą. Te autka są na drugim pasie autostrady, który jedzie w przeciwnym kierunku. Dojechaliśmy na jakąś farmę, tutaj spędzimy noc dzisiejszą. Agroturystyka z własnym kamperkiem, no ale mamy spokojne miejsce, żeby tu zaparkować. Spędzimy całą noc, możemy zwierzątka poglądać. 6 psów tutaj jest, co chwilę jakieś psiaki przychodzą. A niebo fantastycznie wygląda, te chmury są niesamowite. Troszkę groźnie, jakby jakaś burza miała być. Noc będzie dość chłodna, bo ma być w nocy tylko około 10 stopni, a my jesteśmy dosłownie na przedmieściach Denver. Tam na horyzoncie widać z daleka już góry skaliste, ten wąziutki paseczek na dole, bo to ciągle mamy jeszcze pół godziny do Denver, ale to już w zasadzie są przedmieścia Denver, ta farma. I jutro dalej. Dziś przejechaliśmy 1000 kilometrów. Jutro mamy troszkę mniej, ale niewiele mniej, ale no chcemy wcześniej dojechać niż dziś tu dojechaliśmy, więc trzeba się będzie zerwać rano i jechać, żeby odwiedzić naszych znajomych, z którymi jesteśmy umówieni. A potem już będzie wolniej, więc będzie czas, żeby posklejać te filmy. Będzie troszkę więcej czasu na odpoczynek, bo ta jazda jest dość męcząca, zwłaszcza dla mojej żony. Ja tam jestem przyzwyczajony, ale ona nawet tylko jako pasażer w samochodzie po przejechaniu 1000 kilometrów odczuwa już zmęczenie. Jeszcze raz, jeszcze raz te chmurki na niebie i znikamy, jedziemy, idziemy spać. Przyszedł kolega nas oglądać. Hej, kolego, sympatyczny. Go home, go home. No, mówię ci. Podobno słuchacie takiego polecenia. Go home.
Dzisiaj się udało ruszyć przed świtem. Słoneczko jeszcze nie wzeszło, tam gdzieś między wschód słońca. Ale my ruszyliśmy wcześniej, żeby zdążyć przejechać przed korkami w Denver. Że w tej chwili jest 5:20 rano. Do Denver mamy jakieś pół godziny jazdy może, więc będziemy przed 6 w Denver, jedziemy dalej na północ w stronę Wyoming. Góry na horyzoncie, ośnieżone szczyty. Tam chyba śnieg jest cały rok. My tutaj już mamy piękne słoneczko na wschodzie. Wyoming.
W Wyoming jesteśmy.
Hiob, a nie słyszałeś o globalnym przeludnieniu? No słyszałem, ale nie widziałem. Jak się wjedzie właśnie do Wyoming czy do Montany, Kansas.
No ale w Kansas tak samo.
Jakie globalne przeludnienie? Toż to tu można by miliardy ludzi wprowadzić i by się pomieścili. Laramie, Wyoming. Kowboi nie ma, powinni tu jeździć na koniach.
I konie parkować przy słupach, nie?
Skręcimy tu w prawo, patrz. St. Matthews, ale to episkopalny kościół, czyli anglikański. Ale ładnie wygląda.
Ładnie.
Ale to chyba po prostu...
No to jedź. Znajdziemy gdzieś.
I ciągle się spindramy w górę. Na wysokości 2000, prawie 2400 metrów nad poziomem morza. Dla przypomnienia Rysy to jest 2499 metrów, o ile pamiętam. Więc jesteśmy w Wysokich Tatrach, choć krajobrazy bardziej takie właśnie bieszczadzkie niż tatrzańskie. W ogóle nie są górskie, a raczej podgórskie. Spindraliśmy się na 2454 metry i zaczynamy zjeżdżać w dół.
Zjeżdżamy w dół.
Czyli chwilowo nie osiągnęliśmy jeszcze rysów, ale coś chmury czasami tworzą piękniejsze krajobrazy niż góry. To zwłaszcza na Florydzie widać. Na Florydzie nie ma co oglądać. Na Florydzie Floryda to jest taka łacha piachu, płaska. Ale chmury na Florydzie zawsze są przepiękne, przez to, że z jednej strony ocean, z drugiej zatoka. Tam często deszcze padają, więc te chmury na Florydzie bardzo często bardzo ładne są. Trzeba coś ponagrywać chyba. Tylko że to nie ma sensu, co oni wymyślają. To z lewych od czasów chrześcijaństwa już byli święci od samego początku. A znowu ta ciężarówka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. No ze względu na spalanie, tylko będzie troszkę ciszej w aucie pewnie. Mały gabarycik nas wyprzedza, jadąc właśnie 140 km na godzinę.
A to on z domem jedzie.
Greg.
Kurde, cóż on to wiezie?
Takie sprzęty jak się na Alasce.
Ło! No to jakąś kombajn jakiś wiezie czy coś.
St.
No ładne.
Joseph Catholic Church.
Ładne.
A tu po lewej stronie duży parking, na którym się ciężarówka mieściła, a to zawsze tak było, że właśnie jak raz znalazłem jakiś kościół, gdzie mogłem ciężarówką zajechać, to potem jeździłem często. Patrzcie, sarenka się na trawniku w mieście <laughs> pasie.
<laughs> No. No to miasto czy poza miastem, co za różnica.
W biały dzień na trawniku w mieście się pasła sarenka po lewej stronie.
A ci na nogach idą do Montany?
Ci to na nogach do Montany albo na Alaskę. Ale czemu ten pan niesie plecak, a ta pani nic nie niesie? To on to na opak.
Bo to oni nie z tej strefy.
Na opak to jest. On powinien dzidę i łuk nieść.
A to jest school bus, popatrz.
Aha, po prawej stronie szkolny autobus. Autobus marki Focus pierwszej generacji.
I dwie dzieci ma w środku. Dwoje dzieci.
No bo po co wysyłać duży autobus na koniec świata, jak tam mieszka? A w Ameryce jest prawo, że do publicznej szkoły dzieci mają być dowożone szkolnym autobusem. Więc jak jest gdzieś na zadupiu domek i tam mieszkają dzieci w wieku szkolnym, to te dzieci się dowozi szkolnym autobusem właśnie takim jak ten z prawej strony.
Kurde, tak mi się przypomniał.
A tu patrz, jakiś fajny jeep stoi.
Aha. Taki dla dzieci, tak?
Nie, no to był prawdziwy jeep kabowy.
Jest szyba taka zategowana, że co to ci.
Gratulacje. Nie, ja nie pamiętam. Nie pamiętasz, ile maty na okna, ile to...
Co
Ford Transit z kurnikiem na dachu. A to ciekawy kamperek, jakiś stary Chevrolet z podwyższonym dachem i przerobiony na four-wheel drive. Wyprawowe auto, bardzo fajnie wygląda.
No, ale tak wiele żeśmy się nie.
Jesteśmy w UT.
No to zaczyna padać znowu?